Dzień dobry. Dzisiaj znowu popołudniowy spacer. Wyrzuciło mnie dopiero po południu. Tyle rzeczy człowiek planował od rana, a dzień i tak się potoczył swoim własnym rytmem. Idę. Jestem dzisiaj, kochani, znowu na moich polach i łąkach. Zobaczcie, co się dzieje za mną. Znowu listopadowy dzień. Kompletnie listopadowy. Trochę mży, trochę mgły, trochę takiej szarości. Idę po bardzo rozjeżdżonej dzisiaj drodze, bo na polach pracują, ludzie pracują, jeżdżą traktory, przesuwają, przekładają te buraki, przewożą z jednego miejsca na drugi, orają wszystko tak pięknie, żeby było. I takie widoki mam dzisiaj za sobą, przed sobą. Idę, dojdziemy do zakrętu, tam jakieś auto stoi, ale tam jest to miejsce, gdzie mogę spokojnie przeczytać, dopóki jasno, bo podejrzewam, że za chwilę zrobi się znowu ciemno. Tutaj jakieś takie kolory tego nieba ciekawe, trochę różowe, trochę fioletowe. I tak ciekawie wygląda ta moja panorama dzisiaj. Zupełnie inaczej się wychodzi na dwór, kiedy człowiek czuje tę lekkość i ten luz takiego doświadczenia mi się tu rozpina, takiego doświadczenia. Kiedy jest taka swoboda, że nawet jeżeli to, co planuję od rana, wcześniej wstałam, mówię, pójdę, cały dzień będzie, będę rysować, bo o 20 mam dzisiaj znowu spotkanie. A to tak minął dzień, jak minął. Wasze telefony, rozmowy i bycie w tej mojej przestrzeni, którą kocham. Tak po prostu upływa dzień. Pojechałam też dzisiaj do Action zrobić zakupy papierniczo-kredkowe, bo to zawsze potrzeba, bo papier do rysunków <laughs> neurograficznych tak szybko się kończy. Znowu coś pada. Nie wiem, jak długo pochodzimy. Nie wiem, jak ja długo pochodzę. No ja pochodzę tak długo, żeby do domu <laughs> dojść. Ale zaczyna kropić. Powiem Wam, że ostatnio bardzo często i bardzo dużo szukam informacji odnośnie tego <laughs> pątnika, który będzie szedł. Oglądam ludzi, którzy odbyli swoje Camino. Szukam informacji, patrzę na szlaki. Tak sobie myślałam, żeby dzisiaj gdzieś odszukać ten szlak, który gdzieś tutaj blisko mnie, Stommeln, Pulheim, Rommerskirchen. No byłam dzisiaj w Rommerskirchen, ale wiecie, wśród tłumu tych wszystkich ludzi nie odnajdę tak szybko tej drogi. Muszę spokojnie przemyśleć, zobaczyć, jaka jest trasa. I matka, jak to auto stoi na moim tym, na moim czym.
Na moim kamieniu, przy moim kamieniu. Przy moim kamieniu stoi. No ale to nic, damy radę jakoś. Obejdziemy auto w koło. Obejdziemy auto w koło. I damy radę. Przeczytamy. Przeczytam, żeby było jasno, żebym nie kaleczyła swojej własnej książki. Żeby autor czytał z takim zająkaniem się. To trochę nieładnie. Dlatego gdzieś tutaj, ale jaka rejestracja, kochani. 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7 kropek. Ma Biedronka i na nosie piegi 3. A poza tym, Boże, same siódemki, kochani, jaka fura. Co tu się porobiło? Skąd oni tutaj tych buraków nawieźli tyle? Dobra, jesteśmy przy moim kamieniu. Nie wiem, czy tak koło tej rury tu mogę stać, bo się będzie nagrywać. Chyba pójdziemy kawałek dalej, gdzieś zahaczę ten telefon i przeczytam. Jeszcze niech mi to auto zniknie z pola widzenia. Może gdzieś tutaj przy burakach. Przedwczoraj, kochani, jak chodziłam tutaj, przedwczoraj chyba tu było. I wracał pan, wracał, jechał tutaj tą drogą, tą właśnie tutaj na zakręt. A tutaj na tym zakręcie zawsze jest takie wielkie błoto. No i miał dziecko z tyłu w koszyku. Młody pan, taki fajny, jechał. A ja byłam tam w połowie drogi. Tak się wywalił, aż huk było słychać. Normalnie długo echem się niosło, naprawdę. To dziecko tak płakało, a ja tak szłam prosto na nich. Pan był troszkę skrępowany tym, że prawie, że przy mnie tak się mocno wyrzucił. Ja mówię, że nic się nie stało. Trochę przygody w życiu, tylko żeby ta przygoda, mówię, nie była bolesna i to dziecko się uspokoiło, ale się tak tutaj wyłożył na tym zakręcie, że po prostu ślisko i wpadł w poślizg. Patrzcie, ile buraków. Jaka fura buraków. Fura, kiedy oni ją tu przywieźli? Nie wiem, kiedy oni ją tu przywieźli. Tę furę buraków. Co ja mówiłam w ogóle? Nie wiem, co ja mówiłam. Mówiłam, że dużo szukam o podróżnikach. Ale wiecie co, przeczytam najpierw. Będę szła, będę mówiła, potem zrobi się ciemno. I znowu będę kaleczyła ten mój tekst z książki. To niech będzie na tle buraków. Tutaj gdzieś jakoś sobie ładnie włożymy telefon, żeby było widać. O matko, o matko. Damy radę? Byle się nie wyłączyło, bo się dopiero narobi. Co tu się robi? Nie bardzo jest to jak włożyć. Czekajcie, ale co to pomysłowy Dobromir. Tyle pomysłów zawsze mam, to i to włożę. Nie ma czegoś takiego, że się nie da zrobić. Da się zrobić.
Wszystko się da zrobić, trochę będzie krzywo, trochę się będziecie obijać, orzucać, <laughs> przekręcać, ale wszystko da się zrobić. Myślę, że tak się da zrobić. Czekajcie. Jest, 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 jest. Jest, da się, wszystko da się. Kropi, bo kropi, ale zobaczcie, jaka piękna sceneria. Za mną buraki, całe pole w burakach. Dobra, zahaczymy. Wszystko mokre jest, kochani. Droga mokra, wszędzie błoto, wszędzie błoto. Jest taka, wiecie, typowo listopadowa pogoda. Stoję w rozkroku, żeby mnie było lepiej widać. Dobra, otwieramy tutaj. Co my tutaj mamy? Mamy stronę 86. Książka To jest miłość. Twój świat dostępny tylko dla ciebie. Twoja wewnętrzna boska matryca, twój mikroświat zawiera twoją prawdę i nie liczy się nic, co jest poza tobą. Istniejesz zawsze w swojej prawdzie. Zawierasz się we wszystkim i wszystko zawarte jest w tobie. Wszystko, co ciebie otacza, jest miłością. Jesteś zatem również jej aspektem. Zapisz swoją matrycę informacją miłości, by miłości doświadczać. Obudź swoją mądrość i wyjdź poza umysłowe ograniczenia i iluzje. Zapisz się świadomym byciem we wszechświecie. Niech wiatr niesie twoją esencję, niech powietrze wypełnia się twoją energią. Niech ziemia przejdzie twoją wibracją tak, byśmy mogli odczytać nasze prawdy i odczuć rezonans do wspólnego uwolnienia. Ciąg dalszy nastąpi. Wyzwanie, świadome dotykanie siebie. To, czego nie doświadczasz, nie istnieje. Taka prawda, to, czego nie doświadczasz, nie istnieje. Nie ma tego stempla, nie zostawiasz swojej energii, nie zatrzymujesz się, żeby dokonać introspekcji, retrospekcji, żeby poczuć tej emocji, żeby poczuć emocje, żeby zobaczyć, co na drodze się pojawia. I powiem wam, że taka prawda. Nie doświadczasz, nie istniejesz. To nie istnieje dla ciebie, to znaczy istniejesz w innym doświadczeniu. Ale tak, dobra, zamykamy nasz teatrzyk, bierzemy, idziemy dalej. Ale sobie zamotałam tutaj, o tak, o tak, o tak, o tak. Dobra, idziemy dalej. Teraz już się może robić ciemno. Ja się ciemności nie boję. Zawsze mam telefon z latarką, mogę sobie poświecić trochę na drodze. Wiecie, tak mi dzisiaj przyszło. Tak już idę, idę i idę i znowu rozmyślam. Szukam tych wszystkich informacji dotyczących drogi świętego Jakuba, mojego Camino. Patrzę na ludzi, którzy chodzą. Obserwuję teraz Kasię z podróżowania, z Van Life'u. Ona idzie teraz swoje trzecie Camino. Jeszcze jej zostały chyba 2 dni. Idzie tą stroną portugalską. Bardzo też piękne, bardzo piękne rejony. Tak szukałam wczoraj, dzisiaj. Też szukałam dzisiaj rano. Też mi trochę to zajęło czasu stąd.
Wszystko się u mnie zawsze przesuwa. Ja sobie coś planuję, a potem i tak, wiecie, grzebię gdzieś w takich rzeczach, co mnie interesują i ten czas tak upływa. Oczywiście rysowałam wczoraj, jak nie zapomnę, to wam opowiem. <laughs> I patrzyłam na te wszystkie znaki, na te strzałki, na te muszle jakobsowe. I wiecie co? Wiecie, co mi przyszło do głowy? Jak chodziliście ze mną w zeszłym roku w tych moich kwartalnych rzeczach, w tych moich kwartalnych maszerowaniach, dotykaniach siebie, dotykam siebie coraz głębiej. Tam różne były nazwy tych 30 dni, tego mojego dotykania siebie, szukania, ale pojawił się wtedy na moich ścieżkach paw. I pojawił się, były chyba takie 30 dni między złotem a granatem, między niebieskim a żółtym, pamiętacie? I powiem wam, że ta muszla świętego <laughs> Jakuba, wczoraj pokazywałam wam 5 palców jako swoją gwiazdę, ta muszla jest dokładnie tak narysowana, Jakobsowa muszla, nie wiem, znacie muszlę świętego Jakuba. Ona jest rysowana, takie żółte palce, tak rozłożone na niebieskim tle. I powiem wam, że mam tą muszlę w głowie i ta muszla kojarzy mi się z moim pawiem. Z tym pawiem, który był na moich drogach, gdzie dotykałam między złotem a granatem. Bo nie wiem, czy ta muszla nie jest złota, ale tak przejawia się jako żółta we wszystkich obrazach. I tak sobie pomyślałam, że ten paw też był znakiem dla mnie. Ale to było właśnie tutaj na tym błocie się pan przewrócił. A widzicie? Może to jeszcze jest niezamazane. Ale on tutaj leżał jak długie, strasznie patrzcie, zobaczcie, jak jest ślisko. Normalnie jak... O! Bardzo trzeba iść tutaj ostrożnie i uważnie. Wolę iść chyba przy płocie. Bardziej sobie nogi umorusam, ale to nic. Wolę iść pomalutku. I tak mi się skojarzyło. Patrzę na tego mojego pawia, bo sobie go powiesiłam w centralnym miejscu w domu, w dużym przedpokoju. I tak jest nad komodą zawieszony i widzę go z każdego kąta. Widzę go prawie że z sypialni, widzę go z kuchni, widzę go z salonu i tak patrzę na niego. I ta muszla Jakobsowa, tak mi się skojarzyło, że to chyba w tamtym roku już była zapowiedź tego mojego przyszłego doświadczenia między niebieskim a żółtym, między emocją a kreacją. I tak mi się pięknie mi się właśnie połączyło. Szukałam też dzisiaj najbliższej drogi właśnie do Do Santiago, tej właśnie trasy, która leci w Nadrenii Północnej Westfalii. Bardzo mocno oznakowane są te drogi z Köln, ale tutaj obok mnie wyczytałam, że właśnie w Rommerskirchen, tam gdzie jest Action. Jechałam do tego Akcjonu, ale powiem wam, nie zauważyłam, że byłam tak uważna dzisiaj na drodze. Nie zauważyłam żadnej, żadnej niebiesko-żółtej informacji, ani tej muszli, ani znaku. I tak sobie pomyślałam, kurczę, no wiecie, pierwszy raz to człowiek szuka. Szuka, bo najtrudniejszy pierwszy krok. Ale powiem wam, że podjechałam pod kościół, ten, który był tam w tej drodze oznakowany i tam też nie było żadnego znaku. I tak sobie pomyślałam, może ten internet źle mi podpowiedział, może trzeba pojechać do Pulheim, może do Stommeln, może tam gdzieś właśnie na tej drodze, która idzie do Kolonii. Bo tak w zasadzie to jest ten szlak Neuss, Düsseldorf, Rommerskirchen, Stommeln, Pulheim i w stronę Köln. I tak sobie pomyślałam, że któregoś dnia może wybiorę się trochę dalej autem, żeby znaleźć tę muszelkę, znaleźć tą strzałkę żółtą, która jest. Bo jestem taka, wiecie, szukam, bardzo dużo szukam, zbieram informacje, a potem mam i potem patrzę, która droga jest fajna, która nie. Ja i tak będę zaczynała z Hiszpanii, ale chciałam tutaj blisko mieć i tak chodzę, kochani, tymi moimi ścieżkami, chodzę codziennie. To jakbym tak postawiła moją stopę na tej drodze, na ten szlak, to już bym się tak poczuła, <laughs> że już jestem. Chociaż jak to mówią, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Więc myślę, że obojętnie z której drogi bym wystartowała, i tak kiedyś na tą drogę, gdzie pokaże mi się ta między żółtym a niebieskim, pokaże mi się ten znak. W którymś momencie na pewno się pokaże. Powiem Wam tak, Nadrenia Północna Westfalia do przejścia na bosaka, <laughs> w ogóle do przejścia, żeby zobaczyć, jakie tutaj są piękne tereny, jak tutaj jest zielono, jak tutaj jest, powiem Wam tak, zrobione z gustem, te wszystkie drogi, które są pomiędzy nawet polami, tak jak ta. Tak to jest jakoś ułożone, że są i drzewa, są i takie miejsca, gdzie możesz stanąć, wyjść. Wow, zobaczcie, jakie wow wzbudza ta z tyłu elektrownia. Tak, no to nie jest miejsce świętego kultu, <laughs> żeby stać i podziwiać tę elektrownię, no ale tak dzisiaj taki miałam dzień też szukania, bycia, rozmyślania, rozmów, oczywiście rozmów. Wieczorem też mam dzisiaj o 20 spotkanie. Chciałam jeszcze w międzyczasie narysować, bo tak mnie nosi znowu jakieś rysowanie. W sensie chodzi mi o rysunek neurograficzny, bo uwalnia się dużo rzeczy. Pokazuje mi się też, przychodzi bardzo dużo nowych pomysłów, gdzie mogę co włożyć w rysunek, jak uwolnić. Dzisiaj chciałam narysować Dzisiaj chciałam narysować i go narysuję. Jak nie narysuję go teraz, to narysuję go później. Może o północy, a może po północy, a może rano. Zobaczymy. Chciałam narysować wdzięczność za wszystkie serca, które mi zaufały. Tak sobie pomyślałam, że te piękne, kolorowe serca, które są, są takie wyjątkowe. Takie wyjątkowe jak ta moja koniczyna ze snu. I chciałam podziękować za to odkrycie, za tych ludzi, którzy zaufali. I chcę stworzyć kolejne nowe połączenia wdzięczności w moim mózgu. Podziękować właśnie za to zaufanie. Pada, wiecie, coraz mocniej pada. Ja chciałam dojść do jabłkowego sadu, zrobić rundę, ale pada. Będę chyba zawracała i będziemy szli pomalutku. Nie spieszę się wcale, ale wolę schować telefon, bo i tak zmoknę, i tak zmoknę. Więc nie będziemy już tam szli, pójdziemy w tamtą stronę. Auto stoi. Ciekawa jestem, kto sobie zagubił to auto, gdzieś taką furę tu zostawił. I tak dzisiaj właśnie fajnie tak jest wyjść. Z taką całkiem lekkością. Z taką, wiecie, w takim doświadczeniu. Idę, bo chcę tam iść, bo mnie niesie flow moje. Chcę zostać w domu, to zostaję. To wyzwanie jest bardzo dobre. Wiecie, czasami mam takiego lenia, że mi się w ogóle nie chce wyjść. W ogóle mi się nie chce wyjść. Czasami jak obudzę się rano i jest taka mgła, <laughs> taka mgła jak ten dym z elektrowni. Dokładnie, taka mgła jak ten dym z elektrowni i tak się zastanawiam, tak się kładzie. I każdego poranka właśnie ta mgła jest taka, tak przykrywa wszystko, jest tak mlecznie. Ja sobie myślę, matko, znowu zaraz się zrobi zimno, nie chce mi się wychodzić. No ale tak wstaję i te moje wnętrze tak do mnie mówi, kocha, wstawaj, ubieraj się, idź. Idź, idź, idź. Idę z przyjemnością, ale czasami bym sobie chciała zrobić taki totalny leń, żeby nie robić nic. Ale to też jest dotykanie siebie, to też jest obserwacja. To też jest obserwacja, wyzwanie. Calutki rok, 151 dzień, 151. 151, 7 jakby nie było. Gdzieś ta siódemka krąży wokół mnie. Jak sobie dobrze przypomnę i popatrzę, to gdzieś ona zawsze się pojawia wokół mnie. Wiem, że liczby to są tylko liczby. A tak naprawdę ja kieruję swoim szczęściem, swoim życiem, swoją drogą. Tym, gdzie jestem, co robię, czego doświadczam, kogo spotykam, co uwalniam, na ile jestem gotowa, by być ponad to wszystko. <laughs> Dzisiaj mój osobisty analityk znowu się włączył. <laughs> Powiem wam, też doświadczam fajnych rzeczy. Teraz kiedy znam te talenty najbliższych osób, które są wokół mnie i patrzę, z jakiej perspektywy działają, to człowiek kiedyś by się zdenerwował, a teraz po prostu śmieję się sama do siebie i mówię, jak pięknie można zaobserwować ludzi, jak pięknie. I wiecie, jak wiedzą, jakie mają, coś mi się tutaj ten kaptur przy... Jak wiedzą, jakie mają talenty i zwrócisz na to uwagę, no to się wtedy, wiecie, ludzie opamiętują. Ale tak, leci się po staremu. Ja mówię, no tak, odezwał się analityk, odezwał się, odezwało się rozwijanie innych. Wiecie, jak tak fajnie można popatrzeć i człowiek się już teraz tylko uśmiecha. Tylko uśmiecha. <laughs> Tak, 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 tak. Zróbcie sobie takie doświadczenia, poróbcie sobie talenty i zobaczycie, dlaczego czasami są zgrzyty między wami, dlaczego coś się nie układa, dlaczego coś nie idzie tak, jakbyśmy chcieli, żeby szło. Bo nie umiemy ze sobą rozmawiać. Każdy zawsze powtarza o tej wyjątkowości. Ale powiem wam, że wyjaśnienie wyjątkowości, ta wyjątkowość staje się zupełnie klarowna w momencie, kiedy wiesz, kto koło ciebie stoi. Wiesz, kim jest, wiesz, co ma w środku, czym emanuje, jakie talenty. Ja już teraz trochę chyba mnie znowu jakieś zboczenie zawodowe bierze, bo tak fajnie jest odkryć, który talent ma już skrzydła, który talent pozwala świecić, który talent zamienia ciebie w tą twoją świecącą gwiazdę. Tak, świecącą gwiazdę rysowałam wczoraj, zaczęłam rysować dosyć późno, bo było po 20, jak zaczęłam rysować. Rysowałam swoją własną gwiazdę, wspomaganą, ten blask tej gwiazdy, wspomagany moimi talentami, tymi, które ja mam. I ten rysunek był taki wdzięczny, tak mi się go pięknie rysowało, był taki lekki. W ciele była taka radość, odczucia tej ekscytacji, były dreszcze. I tak, wiecie, pięknie jest tak rysować. Ja rysuję zawsze w ciszy, ja nie włączam żadnej muzyki, absolutnie nie. Żadnej relaksacyjnej, niczego. Bo w momencie, kiedy płynie muzyka gdzieś tam z tyłu, to jednak nasza uwaga skierowana jest też gdzieś tam w muzykę. A tak potrzeba tej retrospekcji, introspekcji. Trzeba tu i teraz, ale też trzeba poczuć to, co było kiedyś, dlaczego przychodzi, dlaczego coś się pojawia. Akurat wczoraj przy tym moim rysunku nie było żadnych takich mocnych spięć, ale było mi bardzo gorąco, bardzo gorąco.
Swędziały mnie plecy, swędziała mnie skóra głowy. Takie różne objawy pojawiają się przy rysowaniu. Jestem bardzo zadowolona z tego rysunku. Bardzo. Czuję bardzo mocno siebie w tym rysunku. Nowe połączenia i tę pomoc wszechświata, tych linii pola sobie dołożyłam tyle. Bo ta linia pola to energia wszechświata. To energia boska, to energia pomocy, to energia zasilająca, utrwalająca. Tak. Tak, tak, tak. Jesteśmy znowu przy burakach. Przestało kropić. <laughs> Wystraszyła się pogoda, że Gośka do domu ucieka i przestało kropić. O. Zaraz będzie ciemno. Jeszcze nie, jeszcze trochę, ale za chwilę zrobi się ciemno. A ja będę zmykała do domu. Jak wezmę... Nie, nie chcę małej kartki, chcę rysować na dużych kartkach. Kupiłam sobie takie dzisiaj większe jak A4, a mniejsze jak A3. Takie w sam raz. Takie w sam raz. Chociaż ostatnio bardzo lubię, bardzo lubię tą ekspresję na A3, bo jest możliwość dołożenia więcej tych linii, tych elementów, tego wszystkiego, co się pojawia. Gdzieś ta podświadomość z tą świadomością tak pięknie współpracuje, wyciąga się różne rzeczy, a potem tworzy się zupełnie coś nowego. Z lekkim oporem oczywiście, bo linia idzie tam, nie tam, gdzie ja chcę ją zobaczyć. Także ten leciutki opór też jest. Ale to są takie fajne doświadczenia. Tam dalej jest dzisiaj głośno, bo dużo traktorów jest na polach. Patrzcie, jak wszystko zaczyna już świecić. Tworzą się takie choineczki. Zaraz się zrobi ciemno i będą trzy elektrownie świeciły w oddali swoim światłem, bo są trzy. Jedna jest tutaj, jedna w Neuss i jedna gdzie? No gdzieś po drodze jest. No, są tak oddalone od siebie po 15 kilometrów i zobaczcie, jak one są wszystkie widoczne. Już robi się ciemno. Już, już. Jeżdżą traktory, patrzcie, ile traktorów tam na polach. Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć stąd. O, idą ludzie za mną, nie wiem, czy do auta. Nie wiem, skąd oni się w ogóle wzięli, ale ja idę dosyć wolno. Więc pewnie to i żółwie by mnie wyprzedziły. Tak. Zerwał się wiaterek, trochę chłodny. Takie mocne światło, takie o mocne światła. Tam daleko, jak widzicie. O, czekajcie, o, takie, o tam, takie mocne światła. To pracują traktory. Jeżdżą ludzie na traktorach, zbierają to wszystko.
Nieraz w nocy jest taki hałas, bo z reguły na tych wszystkich polach, jak coś robią, czy zboże, czy cokolwiek, zawsze bardzo późno, zawsze w nocy. Nie wiem, jaka to jest zasada, dlaczego tak, ale bardzo dużo ludzi pracuje właśnie w nocy. Dobra, kochani, będę dzisiaj kończyć. Tak sobie też powiązałam tą muszlę z moim pawiem. Też był takim znakiem, który przychodził. Dużo rzeczy. No, nawet przyszedł do mnie, do mojego dachowego okna, więc dużo rzeczy się wydarzyło. Dużo rzeczy fajnych się wydarzyło. No i tak, jak sobie pomyślę o pawiu, to jak zawsze miękko mi się robi, bo to taki był przez rok w zasadzie mój przyjaciel nieodzowny. Budził mnie swoim krzykiem, mówił mi dobranoc tym swoim skrzeczącym głosem. Teraz go nie ma. Nie wiem, co się porobiło, że go nie ma. Ale wierzę, że gdzieś na wiosnę ucieknie znowu z tej hodowli. Gdzieś będą tutaj koło mnie. Dzisiaj tyle z moich kroków ku mnie samej. 150 dzień. Pięknie się doświadcza siebie. Wtedy, kiedy idziesz lekko, wtedy, kiedy cię nikt nie pcha. Nawet, kochani, jak wiem, że wychodzę i będę nagrywała przez chwilę. Zawsze mam to takie małe ach, o czym to ja dzisiaj powiem, skoro mój dzień to jest mój dzień. Co może zaciekawić was w mojej drodze, w krokach ku mnie samej? I tak dzisiaj pomyślałam, że to połączenie z tym pawiem, bo tak mi przyszło, jest taką fajną informacją, którą mogę się podzielić. Dzielę się zatem tym, co się dzieje we mnie, co koło mnie. Tak, to byli Państwo od tego auta. Właśnie to piękne auto zaraz mnie minie, ale ja muszę tak jakoś stanąć, bo to jest ślisko. A oni tu będą jechać, więc sobie tutaj na tę trawę bliżej. O tak, o. Będę stała przy płocie. Patrzyła na elektrownię. Pięknie. Poczekam, aż przejadą. Ale niesamowite jest to wrażenie takie, kiedy stoisz. Stoisz i patrzysz. Ta kamera tak nie oddaje. Ja to się czuję tak, jakbym była prawie w elektrowni. Wczoraj byliśmy pod elektrownią, dzisiaj ją oglądamy z daleka. Czemu oni nie jadą? Ja nie będę potem się gdzieś uciekała na tej śliskiej drodze, żeby wam miejsce zrobić. Dobra, idę. Będziecie mnie omijać powoli. I tak właśnie mija kolejny dzień mojego doświadczenia. Idę do domu przygotować się. Już chyba nie będę rysować, już jest trochę za późno. Ale na pewno to zrobię.
Zrobię, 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 zrobię. Wiecie, jak to jest, kiedy to jest nasze, kiedy przychodzi ta lekkość, kiedy robicie coś z tak ogromną radością, to pamiętajcie, że to jest prawidłowy kierunek doświadczenia w życiu. No jadą jednak, jadą. To jest prawidłowy kierunek doświadczenia w życiu. Oj, tak, oświetlają teraz Małgorzatę, jaka ona mądra, jaka piękna. Wow, z tą mądrością. <laughs> Ale ślisko. Dobra, kochani, wszystkiego dobrego wam życzę. Ja też znikam, bo zaraz robi się całkiem ciemno. Do zobaczenia w kolejnej odsłonie kroków ku mnie samej. Buziaki.